Witajcie drodzy słuchacze w kolejnym odcinku podcastu kryminalnego Niewyjaśnione Zaginięcia. Dla tych, którzy są na tym kanale pierwszy raz, przypomnę, że mam na imię Michał. Jeżeli już się znamy, to bardzo mi miło, że wróciliście do mnie. Tym razem przedstawię sprawę z Polski, zgodnie z zasadą, że na przemian staram się przedstawiać rodzime i zagraniczne przypadki. Historia będzie nietypowa dla mojego kanału, ponieważ zazwyczaj wybieram takie, które od dłuższego czasu pozostają nierozwiązane. Tym razem przybliżę Wam natomiast sprawę sprzed dosłownie kilku dni. Gdy po raz pierwszy o niej usłyszałem, to od razu zwróciła ona moją uwagę, ponieważ jest niezwykle tajemnicza, a możliwych scenariuszy jest przynajmniej kilka. O nich oczywiście opowiem pod koniec tego odcinka. Takim dodatkowym czynnikiem, który ostatecznie przekonał mnie, żeby opowiedzieć tę historię, a przynajmniej przedstawić te informacje, które posiadamy na podstawie doniesień prasowych. Tu zaznaczę też, że nie ma ich zbyt dużo. W każdym razie właśnie zdecydowałem się nagrać ten odcinek, ponieważ okolice, gdzie zaginęła bohaterka tej opowieści, są mi dość dobrze znane. Pochodzę z województwa dolnośląskiego i większość życia spędziłem właśnie tam. Nie przedłużając, zapraszam Was do wysłuchania podcastu o zaginięciu Izabeli Parzyszek. Na początek kilka słów na temat zaginionej. Izabela Parzyszek mieszka w Kruszynie, niewielkiej miejscowości liczącej około tysiąc sześćset mieszkańców. Wieś ta należy do powiatu bolesławieckiego, który z kolei znajduje się na Dolnym Śląsku. Jest to oczywiście zachód naszego kraju, konkretniej południowy zachód. Kruszyn jest oddalony od Bolesławca zaledwie o cztery kilometry. Trasę tę można pokonać samochodem w około pięć minut. Przechodzimy do dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Był to piątek, wydawał się dość typowym dniem. Pani Izabela poszła rano do sklepu, potem pojechała do pracy. Nie znalazłem informacji, czym konkretnie się zajmuje, ale nie ma to pewnie większego znaczenia dla całej sprawy. Po południu kobieta skończyła swoją zmianę i postanowiła pojechać do ojca, który przebywał w szpitalu, i pojechała po to, nie żeby go odwiedzić, ale żeby odebrać go ze szpitala. Mężczyzna przebywał w placówce medycznej we Wrocławiu, stolicy województwa dolnośląskiego. Nie wiadomo dokładnie kiedy i skąd pani Izabela wyruszyła do Wrocławia, natomiast około godziny osiemnastej trzydzieści tego dnia kobieta skontaktowała się z ojcem. Przekazała mu, że znajduje się na wysokości małej wioski Kwiatów w powiecie złotoryjskim, która leży także blisko Legnicy, jednego z największych miast tego województwa. Był to siedemdziesiąty ósmy kilometr autostrady A cztery, którą można przejechać z Bolesławca do Wrocławia. Kobieta zbyt dużego dystansu nie pokonała. Kwiatów jest oddalony od Bolesławca o około czterdzieści kilometrów. Można tę trasę pokonać w około pół godziny, także można założyć, że swoje rodzinne strony kobieta opuściła pewnie gdzieś około godziny osiemnastej. Miała przed sobą jeszcze do pokonania blisko dziewięćdziesiąt kilometrów, które powinna przejechać trochę ponad godzinę. Natomiast przekazała ojcu, że jej auto się zepsuło, na co mężczyzna odpowiedział z kolei, że powinna skontaktować się z pomocą drogową. Wydaje się to oczywiście najprostszym, najbardziej logicznym w takiej sytuacji pomysłem. Ojciec pani Izabeli też przekazał, żeby nie martwiła się o niego, że w razie czego to on wróci do domu po prostu sam i rozmowa się zakończyła. O dziewiętnastej trzydzieści siedem do bohaterki tego odcinka zadzwonił ojciec. Chciał się upewnić, że pomoc drogowa przyjechała. Był ciekawy, jak zakończyła się ta sytuacja. Zakładam, że też z jednej strony trochę się pewnie niepokoił o córkę. Chciał też pewnie wiedzieć zwyczajnie, na czym stoi, czy musi sobie sam zapewnić transport do domu, czy córka jednak po niego przyjedzie. Natomiast odpowiedź pani Izabeli była dość nietypowa, ponieważ okazało się, że ona nie wezwała specjalistów i jest to taki jeden z dziwniejszych aspektów tej sprawy, jeden z wielu tak naprawdę, bo możemy założyć, że jeżeli komuś zepsuł się samochód, w dodatku miał do załatwienia dość ważną sprawę, tak jak w tym wypadku pani Izabela miała odebrać ojca ze szpitala, to dość oczywiste się wydaje, że będziemy chcieli tę sprawę załatwić jak najszybciej, jak najprędzej wyruszyć w dalszą drogę. Natomiast minęła godzina i kobieta nie zrobiła tak naprawdę nic, to znaczy wiemy, że po pomoc drogową nie zadzwoniła. Takim najprostszym wytłumaczeniem mogłoby być to, że w międzyczasie jakiś kierowca bądź kierowcy zatrzymali się, widząc stojący na poboczu autostrady samochód i postanowili pomóc pani Izabeli. Jestem w stanie sobie wyobrazić, że taka osoba bądź osoby jakąś tam wiedzę na temat motoryzacji posiadały, próbowały zlokalizować usterkę, ją naprawić, ale nic z tego nie wyszło. Natomiast pani Izabela liczyła, że jednak się uda i z tego powodu z tym telefonem na pomoc drogową się wstrzymała. Może jeszcze tylko dodam, że w mediach się pojawia też czasem taka informacja, że pani Izabela poprosiła ojca, żeby to on zadzwonił po lawetę, co również wydaje się dziwne, bo dlaczego ona sama nie miałaby tego zrobić. Natomiast z tego, co mi wiadomo, takiego telefonu nie było. Myślę, że ojciec kobiety właśnie mógł w taki sposób odpowiedzieć, że może faktycznie taka prośba ze strony pani Izabeli padła, ale ojciec odpowiedział, że to ona, może lepiej, żeby sama zadzwoniła, opisała całą historię, bo Posiadała zwyczajnie więcej informacji, to z nią się też w razie czego powinni kontaktować specjaliści w tej kwestii, którzy mieliby pomóc jej w tej sytuacji. W pewnym momencie na miejscu zdarzenia, to już było po tej godzinie dziewiętnastej trzydzieści siedem, pojawili się znajomi pani Izabeli. Tutaj też różnie to jest podawane, najczęściej się używa właśnie jakichś takich określeń dosyć ogólnych, że byli to coś znajomi, przyjaciele, bliscy. Czasem się pojawia, że to mąż pani Izabeli miał być w tym gronie i tutaj właśnie przechodzimy do wątku męża, który również jest bardzo ciekawy, ponieważ już po zaginięciu okazało się, że pani Izabela i jej mąż Tomasz są w separacji, przy czym domyślam się, że nie chodzi tutaj o taką separację stwierdzoną prawnie, ponieważ musiałaby ona zostać orzeczona przez sąd, ale bardziej chodzi tutaj o taką separację faktyczną, czyli zwyczajnie to, że oni mieszkali oddzielnie i tę informację potwierdził mąż zaginionej. On to wyjaśnił w taki sposób, że po prostu chcieli na jakiś czas od siebie odpocząć, natomiast pozostawali w stałym kontakcie, mieszkali blisko i codziennie rozmawiali, myślę, że głównie pewnie telefonicznie. I tu dochodzimy do jeszcze jednej istotnej informacji. Małżonkowie należeli bowiem do Świadków Jehowy. Jest to związek religijny, o którym prawdopodobnie zdecydowana większość z Was słyszała. Wokół Świadków Jehowy pojawiają się różnego rodzaju kontrowersje. Niektórzy zaliczają ten związek wyznaniowy do sekt. Ja może nie będę tego oceniał, nie posiadam jakiejś szczególnej wiedzy w tej kwestii, nie znam też osobiście żadnej osoby, która by do Świadków Jehowy należała. Natomiast wspominam o tym z dwóch powodów, które mogą być istotne. Po pierwsze, Świadkowie Jehowy mają inne podejście do rozwodów czy do separacji, tego przynajmniej co czytałem, i te rozwody są wydawane w wyjątkowych okolicznościach. Z separacją możemy mieć do czynienia tylko w kilku sytuacjach. Z tych informacji, które znalazłem, może być to zaniedbywanie rodziny pod względem materialnym, stosowanie przemocy fizycznej albo stwarzanie poważnego zagrożenia dla zdrowia duchowego. No oczywiście istnieje taka możliwość, że pani Izabela i pan Tomasz jakoś szczególnie mocno nie trzymali się tych zasad, nie byli jakimiś ortodoksyjnymi Świadkami Jehowy i tak po prostu zdecydowali, że zamieszkają osobno. Drugi wątek związany ze Świadkami Jehowy jest taki, że często mówi się, iż nie jest wcale prosto odejść z tej wspólnoty duchowej. Z tego co czytałem, no nie jest to tak trudne jak w przypadku takich tradycyjnych, że tak to nazwę, sekt.
gdzie dobrowolne opuszczenie współtowarzyszy jest często praktycznie niemożliwe. W przypadku Świadków Jehowy nie jest to tak trudne, natomiast wiąże się to też ze swego rodzaju ostracyzmem, wykluczeniem i w praktyce taka osoba, której na przykład wszyscy bliscy, członkowie rodziny, znajomi, którzy należą do tego związku religijnego, potem jakby zupełnie się od tej osoby odcinają. No oczywiście myślę, że w przypadku każdej religii w mniejszym lub większym stopniu tak to wygląda, jeżeli daną religię porzucamy. Nie wiem dokładnie, jak to wyglądało w przypadku zaginionej, czy większość jej znajomych, większość jej rodziny to byli właśnie świadkowie Jehowy. Natomiast czemu w ogóle to rozważam? Ponieważ pojawił się taki scenariusz, zgodnie z którym kobieta uciekła od dotychczasowego życia, bo tego chyba jeszcze wątku nie dokończyłem w momencie, kiedy właśnie ci bliscy przyjechali na miejsce zdarzenia, to odkryli samochód pani Izabeli, natomiast nigdzie w pobliżu nie było jej samej. Nie mogli się też z nią skontaktować, ponieważ w środku pojazdu kobieta zostawiła swój telefon komórkowy. Jest to kolejny, no myślę, że niezwykle dziwny szczegół. No nie ma co ukrywać, że żyjemy w takich czasach, że smartfon jest często takim naszym, że tak powiem, centrum dowodzenia. W telefonie mamy dostęp do maila, do kont bankowych, do aplikacji, z których codziennie korzystamy. Nie mam tu na myśli tylko takiej czystej rozrywki, czy informacje związane z pracą, z życiem zawodowym. No oczywiście też nie muszę dodawać, że smartfon jest takim najprostszym chyba sposobem na komunikację z bliskimi, z rodziną, z przyjaciółmi. Także to zostawienie telefonu komórkowego wydaje się bardzo osobliwe, tym bardziej, że w samochodzie nie odnaleziono natomiast takiego małego plecaka, który kobieta miała tego dnia ze sobą, w którym miała portfel, dokumenty, jakieś najważniejsze przedmioty osobiste. Dodam jeszcze, że samochód pani Izabeli był zamknięty. I co może oznaczać to pozostawienie telefonu komórkowego? No z jednej strony mogło być tak, że kobieta na chwilę z jakiejś przyczyny oddaliła się od swojego samochodu, świadomie lub nie, ten telefon zostawiła. Mogła po prostu z roztargnienia, z tych emocji, ze stresu o tym zapomnieć. Może ktoś właśnie podjechał na przykład, zatrzymał się obok jej samochodu, zaproponował pomoc i kobieta pospiesznie zamknęła samochód, trochę odruchowo nawet, i ten telefon tam został. Oczywiście jest to możliwe. Natomiast drugi scenariusz jest taki, że pani Izabela całkowicie świadomie swojego smartfona zostawiła po to, żeby nie można było namierzyć na podstawie geolokalizacji, na podstawie stacji B T S, gdzie dokładnie się znajdowała, jaką trasę przebyła już po zaginięciu. I pojawiła się hipoteza, że kobieta właśnie postanowiła uciec od dotychczasowego życia, uciec przede wszystkim od świadków Jehowy i zacząć gdzieś na nowo. No taki scenariusz jest moim zdaniem prawdopodobny, natomiast myślę, że kobieta musiałaby w takim Mieć jakiegoś wspólnika, jakąś osobę zaufaną, która przyjechała po nią. Musiała się też z nią jakoś wcześniej kontaktować na pewno. I tu pojawia się taki wątek billingów, nie wiem, sprawdzenia może kont społecznościowych, maili kobiety. Nie wiem, czy śledczy już to zrobili, czy są w trakcie, czy jeszcze w ogóle tego nie zaczęli. Takie informacje nie pojawiły się w mediach, także tu możemy tylko spekulować. Natomiast myślę, że wiele tego typu ustalenia by pomogły. Oczywiście też zdaję sobie z tego sprawę, że to nie nastąpi też z dnia na dzień. No, z jednej strony potrzebne są zgody, czy to operatorów telefonii komórkowej. Potrzebny jest też oczywiście czas śledczych, żeby te informacje zweryfikować, przeanalizować. No, zakładając, że kobieta faktycznie postanowiła uciec od dotychczasowego życia, jest to, myślę, trudne w obecnych czasach. Jeszcze te kilkanaście, a już w szczególności kilkadziesiąt lat temu było to z pewnością dużo prostsze. Nie mieliśmy telefonów komórkowych, nie mieliśmy kart bankomatowych, monitoringu, a w tym wypadku raz, że pani Izabela nie mogłaby właśnie czy to korzystać ze swojego telefonu. No w tym wypadku jest to oczywiste, ponieważ zostawiła go w samochodzie. Nie odnotowano do tej pory, z tego co wiem, żadnej aktywności na jej koncie bankowym. Nie wiadomo, czy przed samym zniknięciem były tam jakieś transakcje, jakieś wypłaty większej ilości gotówki. No i przede wszystkim przy takim scenariuszu kobieta musiałaby się z tym liczyć, że prędzej czy później ktoś ją rozpozna. No teraz jest to sprawa, która nabrała naprawdę sporego rozgłosu, myślę, w mediach. Wielu z was pewnie o niej słyszało. No i też wiadomo, musiałaby znaleźć pracę w jakimś nowym miejscu, z czegoś musiałaby żyć, gdzieś musiałaby mieszkać. No oczywiście mogłaby wyjechać nawet poza terytorium Polski. Dla tych, którzy nie kojarzą tych rejonów, to Dolny Śląsk graniczy zarówno z Niemcami, jak i z Czechami. Jest naprawdę blisko do tych obu państw. No oczywiście mogła pojechać jeszcze bardziej na przykład na zachód, albo jeszcze bardziej na południe. Możliwości przy otwartych granicach w ramach Unii Europejskiej jest tak naprawdę bardzo dużo. I tak trochę podsumowując to wszystko i może przechodząc właśnie tak bardziej do tych możliwych hipotez. Tak, z jednej strony mamy właśnie to odejście od świadków Jehowy, rozpoczęcie nowego życia, odejście też od małżonka. Być może w tym małżeństwie były jakieś problemy, znaczy myślę, że musiały być, skoro zdecydowali się zamieszkać osobno. Nie wiemy tylko, czy była to taka zwyczajna różnica zdań, jakieś może takie wypalenie w związku, może te uczucia gdzieś tam wyblakły między nimi. Jest to moim zdaniem na pewno prawdopodobny scenariusz, tylko tak jak powiedziałem, ktoś musiałby pomóc pani Izabeli, ponieważ jeżeli jej auto zostało, w jakiś sposób Musiała oddalić się z tego miejsca. Była na środku autostrady. To nie były też okolice jakiegoś większego miasta, gdzie mogłaby wsiąść w autobus, pociąg. Na piechotę raczej stamtąd też zbytnio nie miała się jak oddalić, daleko by nie zaszła. I to jeszcze by potwierdzało, iż policja wykorzystała psy tropiące i podobno nie podjęły one tropu, co jest taką standardową sytuacją, gdy poszukiwana osoba wsiada właśnie do jakiegoś pojazdu. Ten trop wtedy albo się nagle urywa, albo tak jak w tym wypadku psy go w ogóle nie podejmują. Drugą możliwością, która często się pojawia w różnego rodzaju dyskusjach na temat tej sprawy, jest wypadek drogowy. Uważam, że taki scenariusz możemy wykluczyć z tego względu, że tak jak przed chwilą powiedziałem, jest to autostrada, przejeżdżają tamtędy setki, jeśli nie tysiące samochodów w ciągu godziny. Także jeśli ktoś by potrącił panią Izabelę, no zakładając oczywiście, że przypadkowo raczej, nie jestem w stanie sobie wyobrazić, że ktoś celowo by w kobietę wjechał, to z pewnością byłyby jakieś ślady. Byłyby ślady hamowania, byłyby ślady krwi, jakieś części uszkodzonego samochodu, no i przede wszystkim byliby świadkowie. Możemy założyć, że auto zaginionej zatrzymało się tam, gdzie je potem znaleziono, około godziny osiemnastej trzydzieści i prawdopodobnie przynajmniej do tej dziewiętnastej trzydzieści siedem kobieta gdzieś tam w jego pobliżu była. Mamy sierpień, słońce zachodzi gdzieś po godzinie dwudziestej, także było jeszcze na pewno jasno. Jest to mocno uczęszczana trasa, mamy wakacje, ludzie się przemieszczają, także w teorii ktoś na pewno coś by zauważył, gdyby do takiego wypadku doszło. Chociaż tutaj może właśnie w kontrze do tego, co powiedziałem, podkreślę też to, że zarówno policja, jak i bliscy pani Izabeli wielokrotnie apelowali do osób, które przejeżdżały w tamtym czasie w tych okolicach, żeby skontaktowali się właśnie czy to ze śledczymi, czy z rodziną, przekazali jakieś informacje, które posiadają w tej sprawie. Dużo mogłyby wyjaśnić przede wszystkim nagrania z kamer samochodowych. Natomiast z tego co wiem, nikt nie zgłosił się, takiego nagrania nie przekazał. No chyba że założymy, że policja tego typu dowody otrzymała, natomiast nie przekazała tych informacji do wiadomości publicznej. Z jednej strony byłoby to bardzo dziwne, natomiast z drugiej strony znamy wiele takich spraw, gdzie policja posiadała bardzo istotne nagrania przedstawiające przebieg wydarzeń i przez długie miesiące, czasem nawet lata, nie przekazywała tych informacji publicznie. No ja osobiście uważam, że to jest głupota i wiele tego typu spraw nie zostało rozwiązanych, bo potencjalni świadkowie, którzy jeszcze dysponowali pamięcią na temat tych wydarzeń, mogliby przekazać jakieś istotne informacje. Nie dowiadywali się o szczegółach danej sprawy, a wiadomo, już po kilku latach mogli nawet stracić tę świadomość, że przebywali niedaleko miejsca, czy to zaginięcia, czy to miejsca zbrodni. Nie zdawali sobie sprawy, że mogli coś widzieć takie informacje przekazać. Powiem też więcej, czytałem różnego rodzaju posty, czy jakieś dyskusje pod artykułami, czy pod filmami opowiadającymi o tym zagadkowym zaginięciu i widziałem nawet kilka wypowiedzi, zgodnie z którymi osoby, które przejeżdżały w tamtym oknie czasowym, w tamtych okolicach, nie zauważyły pojazdu pani Izabeli w miejscu, w którym powinien się on znajdować. I tu pojawia się kolejna kwestia właśnie dyskusyjna, czy to auto faktycznie tam się znajdowało przez ponad godzinę, czy ono może zostało na przykład podstawione w momencie, kiedy bliscy znaleźli się na miejscu rzekomej awarii i ten samochód odnaleźli. Kolejną dyskusyjną kwestią jest to, czy auto w ogóle miało jakąś usterkę. Nie ma informacji tak naprawdę na ten temat, możemy spekulować jedynie. Pojawiają się głosy, że to była taka właśnie dobra wymówka na to, żeby upozorować swoje zniknięcie. Tylko z drugiej strony, dlaczego akurat kobieta miałaby zniknąć w dniu, w którym miała odebrać ojca ze szpitala? Powiedziała, że po niego pojedzie. Oczywiście mogło się wydarzyć w międzyczasie coś, co skłoniło ją do zmiany zdania. Jak już jesteśmy przy kwestii właśnie odebrania ojca ze szpitala, to czytałem też wiele takich komentarzy, że wypisy zazwyczaj w szpitalach odbywają się w godzinach porannych, gdzieś powiedzmy do południa, a w każdym razie, że bardzo rzadko się zdarza, żeby pacjent był wypisywany w godzinach wieczornych tak naprawdę. No tutaj mamy taką sytuację, bo jeśli założymy, że pani Izabela miała wyjechać koło godziny osiemnastej, ona we Wrocławiu by była po godzinie dziewiętnastej, przed godziną dwudziestą załóżmy, to trochę późna pora tak naprawdę na wypis ze szpitala, no chyba że ojciec zaginionej został wypisany wcześniej, po prostu czekał gdzieś tam na nią na korytarzu szpitalnym. Tutaj też nie mam jakiejś super wiedzy na temat takich procedur szpitalnych, także jeżeli wiecie, jak to się odbywa, to możecie dać znać w komentarzach. Kolejną jeszcze możliwością jest to, że kobieta została porwana. Zakłada się taki scenariusz, że ktoś właśnie zatrzymał się i zaoferował pomoc w naprawie samochodu. Kobieta gdzieś tam podeszła bliżej tej osoby bądź osób i została siłą wciągnięta albo sama dobrowolnie na przykład wsiadła na chwilę, po czym sprawca takiego właśnie porwania odjechał z nią, gdzieś ją wywiózł, być może przetrzymuje do teraz, być może stało się tak naprawdę najgorsze i kobieta straciła życie. Osobiście uważam, że taki scenariusz, że ona siłą by została wypchnięta, raczej możemy odrzucić. Raz, że takie sytuacje mają miejsce rzadko, dwa, ktoś pewnie też by zobaczył jak, jakąś szamotaninę, także prędzej bym tutaj już uwierzył w taką możliwość, że kobieta dobrowolnie wsiadła, mogła tylko dosłownie na moment usiąść na miejscu pasażera, kierowca może chciał jej coś wyjaśnić, coś podpowiedzieć i w tym momencie sprawca odjechał razem z panią Izabelą.
Kolejna teoria zakłada, że z zaginięciem pani Izabeli miały związek osoby najbliższe. Najczęściej się zakłada udział partnera, małżonka danej osoby zaginionej. Nie chcę tutaj oczywiście rzucać oskarżeń, mówię tak bardziej ogólnie, bo jakby taka jest zasada, że pierwszym podejrzanym jest mąż albo żona. Tutaj mamy do czynienia z separacją małżonków, także można założyć, że w ich związku nie do końca dobrze się działo. Oczywiście jakieś problemy małżeńskie nie tłumaczą od razu tego, że jedna osoba odbiera życie tej drugiej. Natomiast no na pewno trzeba, myślę, zawsze dokładnie sprawdzić ten wątek, sprawdzić alibi małżonka. Myślę, że śledczy albo tę kwestię sprawdzili, albo są w trakcie, bo to jest taka podstawa tak naprawdę w tego typu sprawach. Może przy okazji też dodam, że pan Tomasz Parzyszek dość często pojawia się w mediach przy okazji tej sprawy, zaangażował się w wyjaśnienie tego zaginięcia. Myślę, że z jednej strony to dobrze. Ja osobiście uważam, że jest to taka naturalna reakcja. Gorzej by było, gdyby z jego strony była taka bierność, obojętność zupełna. Jednocześnie widziałem wiele takich komentarzy, że mężczyzna za bardzo się właśnie angażuje, że za często się pojawia w mediach. No to mam takie przemyślenia, że w takich sytuacjach właśnie partner danej osoby zaginionej albo osoby, która straciła życie, jest tak naprawdę często w dość trudnej sytuacji, bo wiele było takich przypadków, że taki małżonek właśnie był oskarżany i przez znajomych, przez rodzinę, przez obcych zupełnie ludzi, często i sami śledczy byli przekonani, że jest odpowiedzialny za zaginięcie czy za śmierć drugiego małżonka, a potem okazywało się, że był zupełnie niewinny, nie miał nic z tym wspólnego, a i tak opinia publiczna wydała na niego wyrok. Także ja tutaj bym dość ostrożnie podchodził do tej kwestii, ale tak jak wspominałem, mam nadzieję, że prowadzący śledztwo dokładnie przeanalizują taką możliwość. W przypadku zaginięć jedna z podstawowych hipotez zakłada odebranie sobie życia. Tutaj nie mamy zbyt wiele informacji na temat życia pani Izabeli. Trudno jest mi tutaj wyrokować, natomiast jeżeli było tak, że ona miała jakieś problemy w małżeństwie, że może też chciała odejść z tej wspólnoty Świadków Jehowy, a z drugiej strony bała się właśnie tego osamotnienia, wykluczenia, to myślę, że taka sytuacja byłaby z pewnością bardzo trudna. Mogłoby to być przyczyną jakiegoś załamania psychicznego, depresji. Także myślę, że tego scenariusza też nie można całkowicie wykluczyć. Tylko wtedy pytanie, gdzie byłoby ciało, jeśli kobieta popełniłaby samobójstwo, gdzie by to zrobiła? Na pewno nie przy ruchliwej autostradzie A cztery. Tak jak widzicie, mamy tutaj bardzo zagadkową sprawę. Możliwości jest sporo. Myślę, że nie mamy też dostępu do wielu informacji, które mogłyby rzucić trochę więcej światła na tę sprawę. Na koniec może przypomnę, może w zasadzie powinienem to powiedzieć na początku, ale okej, wyszło jak wyszło. W każdym razie, jeśli chodzi o wygląd pani Izabeli Parzyszek, to ma ona około stu siedemdziesięciu trzech centymetrów wzrostu, jest szczupłej budowy ciała. W różnych artykułach pojawia się informacja, że jest blondynką, natomiast na zdjęciu z monitoringu z dnia jej zaginięcia widać, że jej włosy są ciemne. Osobiście powiedziałbym, że bardziej brązowe niż blond. Brązowe są także oczy. Na nagraniu ze sklepowej kamery, które po raz ostatni uchwyciło wizerunek kobiety, widać, jak miała na sobie ciemną, długą sukienkę, jakiś biały wzór. Mi to osobiście wygląda trochę na kwiaty, ale to zdjęcie jest takiej mocno przeciętnej rozdzielczości. Miała też ze sobą biały plecak, który trzymała w ręce i który najwyraźniej wzięła ze sobą. Tak jak być może pamiętacie, w jej samochodzie został telefon komórkowy, ale tego plecaka już nie było. Jeżeli ktoś z Was ma jakieś informacje na temat tej sprawy, jeżeli jechał autostradą A cztery dziewiątego sierpnia, właśnie w tych godzinach powiedzmy osiemnasta trzydzieści, dziewiętnasta trzydzieści siedem, może trochę później, i zauważył właśnie coś nietypowego, zauważył przede wszystkim samochód zaginionej albo ją samą, może to, że wsiadała do jakiegoś samochodu, bo najpewniej do jakiegoś pojazdu faktycznie wsiadła, dobrowolnie bądź nie, to zachęcam do kontaktu przede wszystkim z policją. Może tak absolutnie tylko na koniec dodam, że w dniu nagrywania tego odcinka, czyli w sobotę siedemnastego sierpnia, policja zamknęła nawet w godzinach takich wczesnoporannych fragment autostrady A cztery, żeby tam przeprowadzić różnego rodzaju prace dochodzeniowe. Mam nadzieję, że tego typu działania przyniosą jakiś efekt. Myślę, że wraz z biegiem czasu też pewnie jakieś dodatkowe informacje jeszcze będą do nas docierać i przede wszystkim mam nadzieję, że kobieta odnajdzie się cała i zdrowa. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o tę sprawę. Myślę, że przy tak małej ilości informacji ten odcinek wyszedł naprawdę długi, sam jestem w szoku. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, jakie są wasze spostrzeżenia. Też jestem ciekawy, co myślicie o poruszaniu przeze mnie takich właśnie aktualnych spraw. Czy taki pomysł wam się podoba, czy może niekoniecznie. Ja myślę, że jest to na pewno jakieś urozmaicenie i mam nadzieję, że ten odcinek w jakiś sposób pozwoli jeszcze bardziej nagłośnić tę sprawę. I tu mam taką też nadzieję, której często brakuje mi w przypadku innych spraw, zwłaszcza takich sprzed kilkunastu, czasem kilkudziesięciu lat, bo takich również opowiadam i w ich przypadku nadzieja na happy end jest naprawdę znikoma. Tutaj myślę, że rozwiązanie przed nami. Mam nadzieję, że jakieś rozwiązanie się pojawi i że to będzie faktycznie pozytywny scenariusz. Jeśli dotrwaliście do końca tego odcinka, to chciałem wam podziękować za jego wysłuchanie. Jeśli podcast wam się podobał, to będę wdzięczny za polubienie za subskrypcję kanału, tak żebyście kolejnych epizodów nie przegapili. Trzymajcie się i do usłyszenia.